Cześć, tutaj Łukasz Cichocki, a w tym wideo powiem Tobie, czym różni się Akademia Afiliacyjna od bezpłatnego projektu, jakim jest Ekspert Afiliacji. Jest to temat, o który dostaję najwięcej zapytań. Czym te dwa produkty od siebie się różnią, od czego lepiej zacząć, co się bardziej opłaca, czym jest jedno, a czym jest drugie. Dlatego, żeby raz na zawsze rozwiać wątpliwości, powstaje to wideo. Pamiętaj o tym, że jeśli będzie to wideo dla Ciebie wartościowe, interesujące, ciekawe, zostaw łapkę w górę, ponieważ Ciebie to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga się rozwijać. Więc zaczynajmy. Pierwsza różnica, która przychodzi mi na myśl, to jest to, że projekt Ekspert Afiliacji jest projektem bezpłatnym, natomiast Akademia Afiliacyjna jest kursem, jest produktem, za który należy zapłacić. Może żeby łatwiej było Tobie zrozumieć te różnice, że jedno jest darmowe, a przecież nie ma nic za darmo, a drugie jest płatne, no to czemu on bierze pieniądze, skoro zarabia na tej afiliacji? No to powiem Ci genezę powstania zarówno jednego produktu, jak i drugiego. Pierwszy projekt Ekspert Afiliacji powstał dla osób początkujących, które przede wszystkim no, nie mają żadnych pieniędzy. Moim takim targetem z reguły są albo mamy, które właśnie wychowują dziecko, albo samotne mamy, które no, nie mają pieniędzy za bardzo, nie mają możliwości, żeby pójść sobie do pracy. Ludzie, którzy, którzy pracują też na etacie, ale nie mają za bardzo czasu na kolejny etat, a jednak kredyt rośnie, więc potrzeba pieniędzy. Ludzie młodzi, którzy szukają możliwości. Więc dla tych wszystkich osób stworzyłem ten projekt. Ludzie z problemami finansowymi też bardzo sobie tutaj chwalą ten darmowy projekt Ekspert Afiliacji, bo on jest takim wyciągnięciem pomocnej dłoni do tych osób, ponieważ bez żadnej inwestycji, bez żadnego wkładu, poświęcając tylko swój wolny czas, możesz wygenerować dodatkowe pieniądze. Nie są to miliony, ale są to pieniądze, które pozwalają ruszyć. Ruszyć z tematem, jakim jest afiliacja, pozwalają zrobić ten pierwszy krok, bo to są pieniądze rzędu nawet pięciu tysięcy złotych, więc jeżeli jesteś osobą, która totalnie nie ma pieniędzy, nie wie co zrobić, nie wie za co się chwycić, nie starcza na pampersy, na podstawowe potrzeby, na jedzenie, gaz, prąd, węgiel, no to warto do tego projektu dołączyć, jeśli nie masz żadnych środków, żeby zrobić jakiś większy biznes. Jest to po prostu darmowa możliwość dorobienia sobie paru tysięcy złotych. W tym projekcie tłumaczę, na jakich produktach pracujemy, pokazuję pierwsze programy, tłumaczę, jak to jest rozliczane. To jest taki projekt totalnie podstawowy dla osób, które myślą nad rozpoczęciem swojej przygody z afiliacją, a niekoniecznie mają środki na reklamę, autorespondery, jakieś narzędzia, cuda, drogie kursy. No więc to jest właśnie projekt dla takich osób.
Z kolei, jeżeli już zarobimy te pierwsze tysiące, ja każdemu proponuję kontynuować swoją przygodę z afiliacją, ponieważ mm, zarobić pięć tysięcy, ja to często powtarzam moim kursantom, zarobić pięć tysięcy w biznesie, na którym można robić miliony, to jest po prostu niewykorzystanie tego potencjału. Dlatego jeśli zarobiłeś ze mną pięć tysięcy w projekcie Ekspert Afiliacji, cztery tysiące przeznacz na jakieś swoje rzeczy, ale za tysiąc rozwijaj się dalej, tak? Z kolei Akademia Afiliacyjna, mój płatny kurs jest już czymś więcej. Tutaj poza podstawami, które oczywiście też znajdziesz, jest dużo więcej. Jest wiedza, która pozwoli Ci zarobić nawet trzydzieści tysięcy już w pierwszym miesiącu. Mamy przypadki w projekcie osób w tej, w tej akademii, które zarobiły takie pieniądze w pierwszym miesiącu i uwaga, co jest najważniejsze, bez żadnego doświadczenia w afiliacji. Bez żadnego doświadczenia, tak? Więc e, dlatego jest to płatny kurs. No to jest wiedza, której nie znajdziesz na YouTubie. Ja tutaj na YouTubie mówię, e, co robić, ale nie mówię, jak to robić. E, to jest, to jest to. Darmowej wiedzy jest cały internet, ale jeśli chcesz mieć taki mentoring, takie krok po kroku, co konkretnie zrobić, żeby te trzydzieści tysięcy pojawiły się na twoim koncie za miesiąc, no to dołączasz już do kursu, gdzie znajdziesz wiedzę specjalistyczną. Specjalistyczną. Ale co oprócz tej wiedzy? No bo wiedza to nie wszystko, nie? Wiedza to jest jedno, ale teraz jak tę wiedzę przekuć w praktykę? Jak sprawić, że to, czego się dowiesz, przyniesie ci realny, realną korzyść w postaci dodatkowych pieniędzy na twoim koncie bankowym. Więc w kursie Akademii Afiliacyjnej, poza tą całą wiedzą, którą tam zawarłem, na podstawie mojego pięcioletniego doświadczenia, znajdziesz narzędzia marketingowe, znajdziesz narzędzia, z których ja sam korzystam, więc będziesz mógł je zastosować u siebie, skorzystać z nich. Dostaniesz szablon strony internetowej, taki szablon, z jakiego ja korzystam, więc będziesz miał szansę powielić mój wynik. Pokażę Ci dokładnie, skąd biorę ruch, pokażę Ci, w jaki sposób, dostajesz ode mnie gotowe skrypty, dostajesz wszystko, co jest potrzebne, żeby ruszyć, żeby zarabiać, żeby to nie było tak, że tylko obejrzysz i na tym się skończy i będziesz zostawiony sam sobie. Nie. Od razu montujemy cały system do zarabiania na afiliacji, który duplikujesz sobie ode mnie, więc ten sukces jest powtarzalny, duplikowalny. Jeśli ja zarobiłem robiąc coś dokładnie takimi stronami, takimi skryptami, to ty możesz zrobić dokładnie to samo u siebie. To jest biznes, w którym nie musisz wymyślać koło, koła na nowo. Skoro już coś u kogoś działa, to weź to i zastosuj u siebie, tylko z własnymi linkami partnerskimi, tak żeby to tobie naliczało się wynagrodzenie.
I to nie jest wszystko jeszcze w tej akademii. Jest wiedza, są te narzędzia, system, ale jest jeszcze coś. Jest mentoring, jest nasza grupa mentoringowa, do której dołączając do akademii również otrzymasz dostęp. Mamy zarówno czat, wsparcia, jak i Zoomy cotygodniowe, na które możesz przyjść, zadać dowolne pytanie dotyczące naszego biznesu. Wszystkie te spotkania nagrywamy, dlatego jeśli chciałbyś wrócić do jakichś poprzednich, być może cię na którymś nie było albo nie będziesz mógł być, to zawsze możesz wrócić do folderu na Akademii, gdzie te wszystkie nagrania są. Zoom trwa tak długo, aż wyczerpie się pula wszystkich pytań. Jeśli na wszystkie pytania odpowiem, wtedy Zoom jest jakby udany, zakończony i widzimy się znowu za tydzień. To była pierwsza różnica. Druga różnica to jest to, że właściwie już powiedziałem o wszystkich różnicach, tylko się rozgadałem, bo chciałem powiedzieć o tym, że projekt uczy tylko podstaw, a w Akademii to już jest konkretny biznes poza tymi podstawami i chciałem powiedzieć też, że w projekcie zarabiasz około pięć tysięcy. To też już powiedziałem, a w Akademii to masz nieograniczone możliwości. Nie wiem, ile gadałem, ale jeżeli około dziesięć minut, to spoko. To myślę, że ten temat jest w miarę wyczerpany. Dobra, czyli powiedziałem już wszystko. Więc jeżeli jeszcze miałbyś wątpliwości co do tych dwóch produktów, jeszcze chciałbyś wiedzieć coś więcej, to proponuję Tobie wejść na strony internetowe tych właśnie produktów. Jeśli jesteś ciekaw czegoś więcej na temat bezpłatnego projektu Ekspert Afiliacji, to wejdź na stronę ekspert afiliacji kropka p l. Tam masz całość opisaną. Natomiast jeśli interesuje Cię płatny kurs, gdzie płatność jest jednorazowa, a dostęp dożywotni, gdzie masz konkretny już biznes pod klucz, to wejdź na stronę akademia afiliacyjna kropka p l. Dzięki wielkie, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, skomentować, będzie mi bardzo miło. Tak jak mówiłem Tobie wcześniej, pomaga mi się to rozwijać, a Ciebie to nic nie kosztuje. Dzięki i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!